Chyba musimy sobie coś wyjaśnić, czarodziejko.
Najwyższy czas.
Ja i moi ludzie poradzimy sobie bez pomocy magów, a magowie bez naszej pomocy to tylko zwierzyna łowna dla straży świątynnej.
Ach, to spotkanie.
Kogo ja widzę?
Geralt?
Wypiękniała.
Witaj, Triss.
O, widzę, że się znacie.
Chyba nie jest zadowolona z tego spotkania.
Widzę, że się bardzo dobrze znacie. Byłem ciekawy, czy tu trafisz, Wiedźminie.
Albo wspomina stare czasy, albo nienawidzi, znaczy nie lubi sytuacji, w której się spotkaliśmy teraz. W każdym razie, witam was wszystkich i wielkie sorry za taki długi okres jakby oczekiwania na kolejny odcinek z Wiedźmina. Ale niesamowicie maniaczyłem w nowy dodatek, nowa w ogóle wersję, nowy sezon Path of Exile. Można powiedzieć, że każdy dzień, a że w ogóle P O E był nieodzownym elementem każdego dnia, który po prostu musiał być poświęcony kilka godzin, żebyśmy w ogóle, żebym w ogóle istniał, że tak to określę. Więc wielkie sorry za to, ale na szczęście w porę znalazło się dwóch śmiałków, jakby dwóch yy, moich widzów na fejsie, które po prostu powiedziało, napisało: Adi, kiedy Wiedźmin? I oto jest. Nie mogę odmówić. W każdym razie wracamy teraz już pełną parą, tyle że jeszcze w weekend będę musiał wyjeżdżać, wyjechać w ogóle do Łodzi na dwa dni, także wrócimy. Mam nadzieję tak do nagrywania takiego pełną parą właśnie dopiero od poniedziałku. Ale na weekend postaram się w ogóle wam jakby te odcinki nadrobić. Mam nadzieję, że mi się to uda. Yy, będziecie mieć w każdym razie co obejrzeć, co oglądać. A my teraz zapytamy...
Twoi szpicle donieśli ci, że szukam zgniłego gaju?
Gdybym nie trzymał ręki na pulsie, ryby już dawno zagnieździłyby się w moich oczodołach.
<laughs> Bardzo obrazowo.
Poza tym zgniły gaj to obrzydliwa nazwa dla naszego przytuliska.
Ciekawe, jakbym to nazwał. <laughs> Dokładne takie pytanie bym miałem zadać.
Ciekaw jestem, jak ty nazwałbyś tę spelunkę.
Bo ja wiem, może ogród wolności?
Jak na człowieka, który ściąga haracz od złodziei i żebraków, jesteś całkiem romantyczny.
A ty to nazywasz haraczem, a ja podatkami.
Spodobało się.
Dla ciebie to są złodzieje, a dla mnie robotnicy.
Czy tylko mi się kojarzy tutaj Oświęcim?
Widzisz, Wiedźminie, ja mam poważne plany, dalekosiężne plany zagospodarowania tego miasta.
To może powinieneś zostać miejskim rajcą.
Żartujesz? Rada Miejska <laughs> to zwykłe marionetki na sznurkach poruszanych przez hierarchę Novigradu. A ostatnio też Radowida i jego łowców czarownic. Władza pozorna mnie nie obchodzi.
Cały czas się przygląda mi. Cały czas się mi przygląda. Ha. Dawno mnie widziała.
Wizjoner z ciebie.
Kiedyś tak zwane wolne miasto Novigrad stanie się naprawdę wolne, a żeby do tego doszło, trzeba wyplenić stąd zabobony. Pierdolenie o świętości wiecznego ognia jest dobre dla dzieci.
sto procent prawdy, zgadzam się, stary, z tobą. Zgadzam się.
Widać nie tylko. W czasie egzekucji wiwatowały tłumy, głównie dorośli.
No, tłuszcza zawsze lubiła swąd palonego ludzkiego mięsa, ale ludzie kiedyś zrozumieją, że wieczny ogień jest tylko po to, żeby trzymać ich w ryzach. Mówią na to miejsce zgniły gaj, ale to Novigrad jest przegniły.
Cały czas się patrzy.
Witaj w ostatnim bastionie normalności.
Dziękuję.
Cieszę się, że ktoś taki jak ty trafił do naszego miasta, bo to kiedyś będzie nasze miasto, Geralt. Wspomnisz moje słowa.
Wasze?
Tak, mojej Tomka.
Powiedzmy, że moje i moich przyjaciół. Ale to już zupełnie inna historia. A teraz zostawiam was samych, bo widzę, że właśnie tego potrzebujecie.
Oj, bardzo.
Mam sporo rzeczy do załatwienia w mieście.
Chętnie się do ciebie przyłączę.
Bardzo dobre pytanie. Z gotową odpowiedzią.
Co ty masz z nim za układ? Wykorzystujecie?
Raczej pozwala mi przeżyć.
Gdyby mi ktoś pół roku temu powiedział, że Triss Merigold będzie pracowała dla nowigradzkiego półświatka...
Pół roku temu Triss Merigold rozstała się z miastem musiała sobie ułożyć wszystko na nowo.
Ej, nie zwalaj winy całej na mnie.
Wyszło inaczej niż chciałam, ale tak bywa. Chodź, zobaczysz, jak wygląda moje życie.
Takie drugie pytanie. Czy tylko mi się skojarzyło w ogóle z jednym tekstem odnośnie haracz i podatki i później złodzieje na robotnicy? Mi się od razu skojarzyło z Oświęcimiem i z Arbeit macht frei, czyli praca czyni wolnym. Ogród wolności. Bardzo mi się to skojarzyły te obie rzeczy w ogóle jednocześnie.
Pani czarodziejka piękna jak zwykle.
Ej, nie podrywaj!
Żal się rozstawać.
Pewnie niedługo tu wrócę.
Ale dekolt ma genialny. Wie, jak podrywać. I wie, jak załatwić interesy. Z dekoltem. Cycki w ogóle wygrywają wszystko.
Rozumiem, Geralt, że przybyłeś do Novigradu w jakichś ważnych sprawach.
Bardziej niż ważnych. Szukam kogoś.
A konkretniej?
Chodzi o dziewczynę, która jest dla mnie jak córka.
Ona? Tutaj? To niemożliwe.
Są dowody na to, że tu się zatrzymała. Miałem nadzieję, że coś słyszałaś. Jesteś tu od jakiegoś czasu. Pomóż mi znaleźć jej ślad.
Pewnie. Zrobię wszystko, co się tylko da.
Zbliż się jeszcze bardziej.
Pomyślę, kto mógłby coś wiedzieć.
Twoja bliskość mnie... A!
<laughs> Przydałoby się w ogóle jakoś wymienić tą myszkę z większą ilością D P I. Chciałem uzyskać w ogóle taki efekt, jak był, znaczy w ogóle jak jest w konsolach. Taka płynność ruchu, wiecie, o co chodzi. Ciekawe, czy na... Później wrócę. Jestem ciekaw w ogóle, czy da się uzyskać ten sam jakby efekt właśnie jak z konsoli na myszce.
Witaj, Smart. Udało ci się zdobyć składniki do magicznego kadzidła, o które prosiłam?
Niby tak, ale wystąpiły pewne, rzekłbym, komplikacje. No więc idę ci ja z workiem wzdłuż kanału, patrzę, a tu z naprzeciwka wychodzi świątynnej.
Nie inna historia.
Do rzeczy. Nie mamy czasu, a wiem, jak lubisz gadać.
Też lubię tak opowiadać.
Poczekaj, niosę worek pełen magikaliów, a ci idą prosto na mnie. Nie jestem strachliwy z natury, ale pot mi po dupie popłynął. Nie miałem wyjścia. Wrzuciłem worek do wody i powiedziałem, że to martwy kocur. Nie uwierzysz, ale łyknęli.
Muszę odzyskać tę paczkę, Smart. Mam zlecenie.
Wrzuciłem ją do kanału. Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
Wiedziałem, że będzie misja zadanie. Hmm.
Cóż, czasami sprawy wymagają poświęceń.
A ludzie?
Ludzie nawet bardziej niż sprawy.
W takim razie może się poświęcisz i wyciągniesz dla mnie.
<laughs>
Wygrałaś.
Stójcie! Słyszycie? Przyszli po nas.
Zaczął mówić dopiero jak zacząłem mu nakłuwać pięty.
Każdy ma jakiś swój czuły punkt. Ja kiedyś przesłuchiwałem maga, który nie reagował na ból. Wyrwałem mu paznokcie, miażdżyłem jaja i nic.
Ah.
A potem się okazało, że jest wrażliwy na łaskot. Położyłem mu chrząszcza na brzuchu i przykryłem kubkiem. <laughs> Mało nie oszalał.
Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami. Klapa jest w podłodze.
Uważaj na siebie, Smart.
Jaja mi. Klapa w podłodze. Ta? Ta. Otwieranie bez rąk. Coś jak C S mi się przypomina. Rozbrajanie bomby. Schodzisz? What the f... <laughs> Przekomicznie to wyglądało. Aha! Kurde, ona... Z tymi... Czyli mam... To jest właściwie miecz? Już nawet nie wiem. Nie! Wyciągaj drugi. Już troszkę zapominałem, jak to wszystko działa. Ale w porządku, dobra.
Gdzie tu są elementy ciała? Bardzo dobrze.
Czuję przeciąg. Tutaj powinno być wyjście. Zresztą gdyby nie było, Smart by nas tu nie skierował. W ścianach musi być coś, co otwiera jakieś ukryte przejście.
Dokładnie. Zaraz będziemy szukać. Poczekaj, kochana. W tych ścianach. Jakieś pocho- jest pochodnia chyba.
Novigrad był kiedyś wolnym miastem nie tylko z nazwy.
Dlatego po masakrze w Loc Muinne czarodzieje przybywali tu masowo. Myśleli, że schronią się tu przed siepaczami Radowida, ale wpadli z deszczu pod rynnę. Novigrad leży na pieniądzach, a do prowadzenia wojny potrzeba trzech rzeczy. Pieniędzy, pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy. Dlatego likwidują magów, konfiskują ich majątki. W następnej kolejności wykończą nieludzi. Elfy mieszkają w slumsach, ale krasnoludy mają wiele do powiedzenia w finansach tego miasta.
To prawda.
Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka. Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliło. Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
Nurt musiał znieść paczkę w stronę morza.
Ha.
Przepłynę w kierunku portu. Płyniesz ze mną?
Dzięki, może innym razem.
Nie wiesz, ile tracisz. Wszędzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cerę.
Może się skusisz. Jak mnie zepchnęła. Sprawdźmy, co tutaj jest. Tam nic nie wygląda. Są jakieś dziwne rzeczy do przeszukania. Sprawdzimy, why not? Pancerz sproszkowana, spodnie, ulepszone coś tam. Te, bez szału. Jest znalezione. Skórzany worek.
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
Lubię sobie czasem popływać w kanałach. Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
To mój pakunek. Chyba nic nie zamokło. Kochany jesteś.
Nie trzeba było komentarza.
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
Ale na amnezję, owszem.
Odzyskałem już całą pamięć.
To dobrze.
Coś tam ma pod tym.
Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
Ktoś mnie wykorzystał?
Ja?
Nigdy tak nie uważałem.
Musimy się pośpieszyć.
Kurde, nie dość, że śnieg, to jeszcze takie w ogóle widoczki, zajebiste.
Witaj, czarodziejko.
Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
Marlo Blandon? Ten aktor?
Eee...
Przeszkadza ci to w czymś?
Na wieczny ogień nie! Ot niewinne zdziwienie. We dwoje poradzicie sobie dwa razy szybciej. Wyglądacie na najlepszych fachowców. Możecie zaczynać.
Triss, ustaliłeś warunki finansowe z panem Brandonem?
Mam dostać pełny mieszek.
Brandon i spółka to poważna firma. Mam największe magazyny zboża w Novigradzie.
Eee, zapać z góry.
Nie lubię, gdy kupiec używa tanich pochlebstw przed zakończeniem roboty.
To nie pochlebstwa. Ja tylko stwierdzam fakty.
Ja też. I chciałbym, żebyś zapłacił z góry.
To niemożliwe.
W takim razie sam sobie wyganiaj szczury.
Teraz już wiem, po co się tu przyprowadziła. Ale dobrze. Macie tu pełny mieszek nowigradzkich koron. W dowód mojego zaufania.
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów.
Czyli już wiem, po co nas zabrała. Żeby kasę szybko wyciągnąć.
Ja się zajmę jedną połową pomieszczenia, a ty drugą. Szukamy newralgicznych miejsc.
Jakich?
Hmm. Wiem, gdzie newralgiczne miejsca mają mantikory, ale stada gryzoni?
Ja też wolałabym siedzieć teraz w Radzie Królewskiej, ale zabili mi króla. Szukaj szczelin, odchodów.
Aha.
A jak już porozkładamy te kadzidła, to co?
Rzucę zaklęcie i szczury same wyjdą.
A bez kadzideł nie możesz tego zrobić? Nie chce mi się szukać szczurzych kup.
Nie marudź.
<laughs> Czyli gdzieś w ogóle takich przy krawędziach tutaj o jest, może być.
To chyba odpowiednie miejsce. Nie podoba mi się ten typ.
Brandon? Mnie też. Jest stanowczo za tłusty.
Poza jego urodą nie podoba mi się to, że nie chciał się targować.
Hmm.
Widocznie bardzo mu zależy na odszczurzeniu.
Triss to jest kupiec. On żyje z tego, że się targuje.
Gdyby...
No, to jest dziwne. Co się kupę dosyć szybko zrobiło.
Wydaje mi się, że powtykałem to w każdą dziurę.
W takim razie przygotuj się na fajerwerki sztuki magicznej. Zaraz aktywuję kadzidło zaklęciem i będziemy mieli chwilę.
Coś stało? Muszę oddalić się?
No?
Tyle?
Teraz poczekamy, aż się wyniosą.
Ciekawy sposób. Jak dotąd nie miałem szczęścia do szczurów. Kiedyś chciałem się popisać wiedźmińskimi zmysłami i zabiłem jednego widelcem. Mistrzowski rzut. Problem w tym, że nikt tego nie zauważył, bo było kompletnie ciemno.
Jak ci się podoba życie byłej doradczyni króla Temerii? Pogromczyni szczurów? Nisko upadłam, co?
Tak jak mówiłem wcześniej.
Przede wszystkim cieszę się, że widzę ją całą, zdrową i...
Pogodzoną.
Znałem kiedyś człowieka, który na wszystko reagował kpiną.
Zdrowe podejście. Na pewno dożył późnej starości.
Kiedyś musieli mu amputować obie nogi. Przykra sprawa. Stwierdził, że to nawet lepiej, bo go już nigdy nie będą bolały.
Doskonale rozumiem tego człowieka.
Wiem, tyle że on oszukiwał samego siebie.
Miał lepsze wyjście?
Może i racja, ale prawdę zna tylko on.
Tak. Prawdę o sobie znamy tylko my sami.
Czasami dzielimy się nią z bliskimi ludźmi.
Nawet jeżeli jest przykra?
Tak.
Kto wie, może kiedyś. Powiedz mi jeszcze, co słychać u Jen.
Skąd wiesz, że ją znalazłem?
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Co u Jen?
A...
Mm, tak sobie. A o co konkretnie pytasz?
Nieważne. Odpowiedziałeś mi.
I już jest zazdrosna. No kurw. Duże te szczury. Jak konie. <laughs>
No proszę.
Bardzo duże.
Nasze gołąbki ucinają sobie pogawędkę zamiast pracować.
Zadanie wykonane. Geralt, to są...
Wiem, kto to jest, Triss.
Moi przyjaciele. Prosili mnie, żebym ich zawiadomił, jak spotkam kiedyś jakąś czarodziejkę. Nie mogłem odmówić.
Zastawił na mnie pułapkę.
Od początku coś mi tu śmierdziało. Jeżeli przyprowadziłeś tych panów, żeby nam pomogli tępić szczury, to się spóźnili. Zapłaciłeś z góry i nie zawiedziesz się. W magazynie nie ma ani pół gryzonia.
Zapłaciłem z góry, bo wiedziałem, że odbiorę sobie te pieniądze.
Tak właśnie wygląda życie czarodziejek w Novigradzie.
No nie byłbym tego taki pewien.
Widzę i nie podoba mi się to. Dlatego proponuję, żeby panowie łowcy poszli tam, skąd przyszli.
Nie pójdą.
Dosyć gadania. Róbcie, co do was należy i pamiętajcie, będę wam w tym przeszkadzał.
Mam dosyć słuchania tego skurwysyna.
Ja też. Żadne z nich nie wyjdzie stąd żywe.
No zaraz sprawdzimy.
Mam ci krzywdę zrobić.
Nie trzeba było zaczynać.
Tyle. Numer jeden. Oj. Kurde no. Kurde. E, e, e. Dobra, jest. Dwa. Przydałoby się teraz, kurde, coś opierdzielić. Drugie też zjemy. Już lepiej.
Wynajął mnie, bo wiedział, że nie będzie musiał mi zapłacić. Weszłam w zasadzkę jak małe dziecko. Gdyby nie ty... Chodźmy poszukać pana Breretona.
Szczury mi otworzyły drzwi. Spoko.
Nie! Nie zabijajcie mnie, panie!
Zaskoczony?
Oni mnie zmusili. Jakbym im nie powiedział, to by mi spalili dom i magazyny. Łowcy czarownic nie znają litości. Oszczędź mnie! Nie upodabniaj się do tych morderców!
Zamknij się. Powinienem cię zabić. Ale z twojego trupa pożytek miałyby tylko mewy, dlatego zapłacisz podwójną stawkę.
Dobrze. Macie tu pieniądze.
A teraz precz stąd.
Dziękuję, Geralt.
A! Zjadłem cię z miejscu. Co ja pieprzę? Zjadłem ją z miejsca. Takie ciasteczko. Mm, mm.
Powinnaś zmienić towarzystwo.
Czarodzieje bywają gorsi. Wiesz, cały czas się zastanawiam, kto mógłby wiedzieć coś na temat Ciri. I chyba wpadłam na dobry pomysł. W mieście jest pewna onejromantka, Corinne Tilly. Ponoć bardzo dobra.
Nigdy nie miałem zaufania do zdolności śniączek.
Corinne jest bardzo skuteczna. Przynajmniej spróbuj. Przyjęła zlecenie niedaleko stąd. Pójdziesz wzdłuż kanału w kierunku przeciwnym do targu rybnego. Dom stoi niedaleko mostu. Jego właściciel to bogaty bankier de Jongher.
Nie pójdziesz ze mną?
Mam parę spraw do załatwienia.
Kolejny magazyn ze szczurami?
W każdym razie nic, z czego mogłabym się cieszyć.
Martwi mnie tylko ten wiatr.
Taki czas.
Drzewa tak rzuca, kura, na wszystkie strony. A włosy jego tylko... A drzewa normalnie miota w ogóle jak szatan.
Miło było znów cię zobaczyć.
I ciebie, Geralt. Idź już lepiej, zanim Corinne zaszyje się w jakiejś kryjówce.
A gdybym chciał cię znaleźć?
Mieszkam na Okrawkach, za targiem rybnym. Będzie mi bardzo miło, jeśli do mnie zajrzysz.
Oj, zajrzę na pewno.
W takim razie do zobaczenia.
No patrzcie, kurde, jak wichura jakaś. A włosy? W ogóle ich ciuchy tak samo. Nie, to mi nie pasuje. Ten wiatr jest z dupy.
Chcę tak jak on, mieć tyle siły, by trwać i mówić nie. Gdy cały świat krzyczy tak, chcę wierzyć, że potrafię siebie dać tam, gdzie już nikt nie widzi żadnych szans.